Jan Jakub należyty. On lu lubi, jak się mówi z francuska, Jean-Jacques. Jeszcze? Proszę bardzo, proszę bardzo. Pani Krysia się instaluje przy stoliku, Kuba się kłania. Znowu sukces. Pani Krysia i jej komunikaty.
Ja mam dla Państwa wybrane wiadomości. W wyniku lustracji Syrenki Warszawskiej stwierdzono, że górna jej część należy do Ligi Kobiet, zaś dolna do Centrali Rybnej. Tegoroczny bal lunatyków odbędzie się na dachu hotelu Marriott. Klub Przyjaciół C I A zaprasza na spotkania z ciekawymi agentami. Autografy będą rozdawane atramentem sympatycznym. Pokój z palmą wynajmę Arabowi. Morderca Walenty S. zażądał od swojej ofiary trzystu osiemdziesięciu milionów złotych. Tłumaczył się z wysokości sumy przed sądem tym, że osiemdziesiąt milionów to W A T. Powstać ma nowa samoobrona obywateli przed inkasentami z elektrowni. Będą blokowane drogi do liczników. Karzełka zawierającego związek, związek małżeński z osobą normalnego wzrostu obowiązywać będzie podatek wyrównawczy. W wyniku ostatnich sondaży wyraźnie maleje poparcie rządu dla społeczeństwa. Stosując stale szampon z melisy, szansę na łupież ma również łysy. <laughs> Baba kaszląca i słaba pozna w celu matrymonialnym dziada z chatką, może być skurczony we dwoje. <laughs> Jak twierdzą fa- fachowcy, bydło w naszym kraju rozmnaża się coraz mniej dlatego, że krowy są na wsi, a byki w gazetach. Z żalem mówi się, że kiedyś szumiały nam skrzydła huzarii, a dziś skrzydełka pod pasek.
I nasze propozycje na jutro. Godzina szósta, program dna. Zapowiada rzecznik koalicji. O siódmej kawa czy alkohol. W cyklu poranne dylematy. O ósmej telewizja edukacyjna, kurs dla spikerów. Ósma dwadzieścia pięć, wszystko o działkach. Magazyn artylerzysty. Godzina dziewiąta, poezje żebrane, żebracy o sobie. Dziesiąta, poranny przegląd rasy, czyli antysemityzm na dziś. Jedenasta, zawody wioślarskie emerytów. Grand Prix Wielkich Jezior. A o jedenastej trzydzieści wojownicze żółwie ninja, obrady B B W R-u. Jak zwykle o dwunastej hejnał z wieży wariackiej i komunikat o stanie umysłów. jedenasta dwadzieścia problemy elit politycznych, czyli inteligentnie inaczej niż my. Trzynasta reportaż z seminarium z kamerą wśród księżąt. Czternasta lata w mieście, rozmowa z biegaczem. Czternasta dwadzieścia Polszczyzna, ojczyzna i miodek narodek. Godzina piętnasta Królik Baks czy Król Baksik. Problemy ekstradycji. piętnasta dwadzieścia pięć Auto Rzęch z wizytą w F S O. piętnasta czterdzieści na życzenie telewizów serial polski Jan Serce i Barbara Płuco. O szesnastej Toni Halik, tu byłem, zwiedzanie kopalni pieprzu i wanilii. O szesnastej dwadzieścia klasyka filmowa Przeminęło z litrem. siedemnasta dwuja dzieciom i pała rodzicom. osiemnasta Grandka w ciemno, niewyjaśnione afery bankowe. O osiemnastej trzydzieści koło tortury, teleturniej z procesu Humera. dziewiętnasta trzydzieści serial argentyńsko-brazylijski Manuela Brednioza Maryja. dwudziesta dziesięć czar pary z wizytą w parowozowni. dwudziesta trzydzieści Studio Spryt, zawody biznesmenów o puchar dolara. dwudziesta pierwsza Pan Rama i Pani Ramol. dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt prezydent jako polityk specjalnej troski. O dwudziestej drugiej publicystyka kulturalna. dwudziesta druga trzydzieści przystanek i laska, czyli miłość po czesku.
Dwudziesta trzecia piętnaście muzyczna jodynka o farmacji przy muzyce. Pierwsza dwadzieścia zatańczenie programu. Strąg z fasolą, kwas z oleksym, Waniek z księdzem, Blida z nędzą, w rytm Gronkiewicz walca. I jeszcze, drodzy Państwo, prognoza dla całej Polski. Ciepło, sucho, po prostu pewnie.